Może mi się uda tak w paru chwilach nagrać. <laughs> Mnie to śmieszy. I to jest co roku. Taka sama historia, nie? Pierwszy śnieg i kolejki wulkanizacji, nie? No kolejki. Naprawdę, ludzie nie wiedzą, kiedy może być przymrozek, kiedy może być pierwszy śnieg. Nie wiedzą tego, nie wiedzą. Czekają do ostatniej chwili. Później są kolejki, a na przykład jak złapiesz ty czy ty kapcia, gumę i chcesz podjechać do wulkanizacji, żeby załatali ci koło. Nie ma szans, bo jest kolejka. Jest kolejka, trzeba czekać pół dnia, bo taki Janusz czy inna Grażynka, ojej, ojej, a to już jest zima? A to już trzeba zmieniać koła, łupony? Ludzie, kurwa mać no. Jest październik, można sobie na spokojnie zmienić. Jak ma ktoś całe koła, jak ja w tych wszystkich autach swoich, to sobie wymieniam sam. Mam dwa komplety kół i sobie sam wymieniam na spokojnie. Nie jeżdżę, nie proszę się. Rozumiem, że ktoś może mieszka w bloku, że ktoś ma opony na wymianę, nie ma całych no kół, nie? To jedźcie sobie zawczasu. Nic się nie stanie z oponami. Jak będzie się jeździło gdzieś przy plus 10 czy plus 15, nikt nie każe jeździć w upały, nie? W lato. No ale w październiku, tak gdzieś od połowy, to już można śmiało to sobie ogarnąć. A teraz raptem wszyscy się obudzili się, bo zima, o zima, koła trzeba zmienić, Heniu, Januszek, o, <laughs> i kolejki. A ty jakbyś chciał sobie zwulkanizować oponę, to już nie ma szans. A czemu? No bo ktoś zaspał, nie chciało mu się, czy coś takiego, o. I wulkanizatorzy zacierają rączki, jak to właśnie na jesieni, na przełomie jesieni i zimy i na wiosnę, nie? I właśnie jak jest zapierdziel, to na przykład mogą nie dokręcić śruby, mogą dobrze nie wyważyć koła, mogą dobrze nie nabić ciśnienia i później mogą być problemy. Ja o takich przypadkach słyszałem, że nie dokręca się śrub, nie? No bo jakiś jest uczeń, czy jakiś taki ten, ktoś starszy może być, tylko lekko złapie I później co? Dupa. Nie wiem, co sądzicie o tym. Ja wam mówię, że jest jak jest. Że tutaj właśnie trzeba zawczasu sobie wymienić, mieć problem z głowy. No ale cóż, są ludzie i są parapety. To pozdrawiam, taki krótki filmik. No bo się tak trochę zbulwersowałem, nie? Oczywiście nie miałem ja problemu, no ale się jeździ, się widzi te kolejki od tych wulkanizatorów, nie? No i się słyszy historię. Trzymajta się.